Sebastian Schabowski, witam Cię serdecznie. Dlaczego warto zacząć naukę angielskiego od tysiąca najczęściej używanych w nim słów? Oczywistym jest, że jeśli chcesz kiedykolwiek dobrze mówić po angielsku, będziesz musiał lub będziesz musiała zapoznać się również z tysiącem najczęściej używanych słów. W taki czy nie inny sposób, prawda? Z tym, że jest to strategicznie ważne, żeby zrobić to właśnie na początku. Dlaczego? Dlatego, że to powoduje, że będziesz mieć motywację i entuzjazm, a motywacja i entuzjazm to sekrety skutecznej nauki. Motywacja pojawia się wtedy, kiedy widać również, że to, co robisz, działa, czyli odczuwalne efekty motywują. Brak odczuwalnych efektów twojej nauki demotywuje. Większość dostępnych na rynku metod próbuje uczyć cię wszystkiego po trochę, bez jakiegokolwiek skupienia się na tym, co jest tak naprawdę najbardziej używane. Czyli uczysz się różnych ciekawych rzeczy, trochę tego, trochę tego i tak naprawdę nie widzisz rezultatów. Patrzysz na angielskie teksty i w dalszym ciągu nie rozumiesz praktycznie nic, nawet po dłuższym czasie nauki. Poznanie na początku tysiąca najczęściej używanych słów daje ci coś bardzo ważnego – zrozumienie. Bardzo wysoki poziom zrozumienia. Popatrz, jeśli masz tysiąc najczęstszych słów z angielskiego i dodasz do tego swoją znajomość polskiego, to uzyskasz w rezultacie wysoki poziom zrozumienia codziennej komunikacji. Zaraz udowodnię Ci to na przykładzie. Oczywiście doktorat z filozofii wymagałby lepszych y, jakichś umiejętności, na przykład gramatyki. Natomiast y, jeśli chcesz po prostu wiedzieć, o co chodzi w przekazie po angielsku, również być w stanie powiedzieć parę podstawowych rzeczy, bo masz słówka, no to oczywiście nie będzie to super gramatyczne, jeśli jeszcze nie poznałeś, nie poznałeś gramatyki, ale dasz sobie radę. Natomiast masz tą fajną, bardzo, bardzo praktyczną umiejętność językową. Teraz zobaczmy przykłady. Jest sobie takie zdanie. President Obama talked with students about their problems and plans for the future. Co rozumiesz z tego zdania, znając tylko język polski? Rozumiesz prezydent, rozumiesz Obama, rozumiesz students, rozumiesz problems i rozumiesz plans. Fajnie, nie? Pięć różnych rzeczy, z czego cztery to słówka, a jedno to nazwisko, które znasz skądinąd. Natomiast nie rozumiesz tego wszystkiego dookoła tego. Czyli coś prezydent Obama, coś studenci, coś problemy i coś plany, tylko nie wiadomo co. I teraz dokładając na tą twoją znajomość polskiego, znajomość tysiąca najczęściej używanych słów, rozumiesz wszystko w tym zdaniu. Czyli rozumiesz talked, czyli rozmawiał, with, czyli z, about, czyli o, their, czyli ich, and, czyli i, for the future, czyli na przyszłość. Czyli prezydent Obama rozmawiał ze studentami o ich problemach i planach na przyszłość. Rozumiesz całe zdanie, dlatego że znasz polski i dlatego, że znasz tysiąc najczęściej używanych angielskich słów. Zobaczmy kolejny przykład.
Oto trzy zwrotki z bardzo znanej piosenki z filmu Titanic. Wykonawcą jest Celine Dion i tytuł to My Heart Will Go On. Na zielono zaznaczyłem tutaj to, co zrozumiesz, znając tysiąc słów. Czyli te słowa na zielono występują w tysiącu najczęściej używanych słów. Na pomarańczowo zaznaczyłem rzeczy, które nie do końca identycznie znasz, ale domyślisz się, o co chodzi. Na przykład znasz słowo space, ale tam jest na końcu jeszcze s, czyli jest spaces, czyli jest liczba mnoga. No to taki niuans, ale wiesz, o co chodzi, nie? Na przykład masz wherever. Nie ma słowa wherever w tysiącu najczęściej używanych słów, natomiast jest słowo where i jest słowo ever. Jeśli sobie je yy, skleisz, jeśli zobaczysz, w jakim to jest kontekście, to mniej więcej będziesz wiedzieć, o co chodzi. Yy, tutaj na dole jest you are napisane z takim apostrofem w formie skróconej. Też tej formy skróconej nie ma wśród tysiąca najczęściej używanych słów, ale też będziesz wiedzieć, o co chodzi. Jedynym słowem, którego nie zrozumiesz, znając polski, i nie zrozumiesz, znając tysiąc najczęściej używanych angielskich słów, jest dreams. Wiesz już, że najlepiej na początku nauki angielskiego nauczyć się tysiąca najczęściej używanych słów, bo to pozwoli ci uzyskać wysoki stopień zrozumienia, a to da ci motywację, żeby się dalej uczyć, bo będziesz widzieć, że masz prawdziwe rezultaty, że po prostu możesz patrzeć na tekst po angielsku i rozumiesz go coraz bardziej, jak tylko uczysz się kolejnych słów. Teraz, jaką metodą nauczyć się tysiąca najczęściej używanych słów? Przyjrzyjmy się jednemu z rozwiązań, czyli chodzeniu do szkoły językowej lub uczęszczaniu na korepetycje. Muszę Ci powiedzieć, że przetestowałem to podejście, ucząc się hiszpańskiego, i prowadzi to do dużej frustracji. Dlaczego? Dlatego, że w szkole językowej uczą Cię takich podstawowych rzeczy, jak na przykład alfabet, dni tygodnia, nazwy miesięcy, liczenie. To są wszystko te podstawowe pierwsze lekcje. Tego jest dużo, to jest nowe i nie za bardzo się to przekłada na twój stopień zrozumienia normalnych tekstów, na przykład w obcym języku. Poza tym nauczyciel stara się narzucić tempo uczenia tych słówek i to jest frustrujące. Pamiętam tę sytuację, kiedy nauczycielka pytała mnie, co znaczy jakieś tam słówko. Ja zapomniałem, nie wiedziałem, jeszcze się nie przygotowałem, to wszystko było nowe. No i to było stresujące, bo ona była rozczarowana, że jeszcze, się, jeszcze nie zapamiętałem tego słówka. Ja się stresowałem, że tyle tych słówek muszę zapamiętać. Zresztą miałem takie zajęcia indywidualne, które jeszcze potęgowały ten stres, bo po prostu przez cztery godziny pracowaliśmy sam na sam, czyli musiałem się w pełni koncentrować cały czas. I wtedy naprawdę odczułem to, że nie ma sensu uczyć się słownictwa w szkole językowej. Do szkoły językowej trzeba przyjść, znając słownictwo, bo to jest drogi sposób na nauczenie się słownictwa, stresujący i nie prowadzący do efektów. Trzeba uczyć się słownictwa, które jest najczęściej używane, a niekoniecznie takiego, jaki, jakie lubi uczyć szkoła językowa. Rozwiązanie drugie to praca ze słownikiem i zeszytem.
Nie wiesz też, jakie są słowa najczęściej używane w angielskim, w związku z czym dość ciężko ci będzie to zaaplikować, no ale załóżmy, że jeśli spotykasz jakieś nowe słówko i myślisz, że powinnaś lub powinieneś je znać, no to sięgasz do słownika i, i co? I okazuje się, że to słówko ma czterdzieści różnych znaczeń. I tu jest problem, bo ty potrzebujesz jednego, dwóch, a maksymalnie już trzech najbardziej popularnych znaczeń. To jest pierwszy problem ze słownikiem. Drugi problem jest taki, że nie masz tam wymowy. Zapisujesz sobie słówka w zeszycie, później je gdzieś tam sprawdzasz, ale nie wiesz, jak to się wymawia, nie pamiętasz, nie wiesz, czy masz właściwe znaczenie, czy się nie uczysz jakiegoś znaczenia, którego się nigdy nie stosuje. Jest to bardzo ciężkie, żmudne i może prowadzić do efektów odwrotnych do zamierzonych, to znaczy, że nauczysz się jakiegoś słówka, nauczysz się jego szesnastego znaczenia, które używa się dwa razy w historii, w ogóle się użyło, plus jeszcze nie pamiętasz wymowy albo ją przekręcasz. Także nie polecam tej metody. Poza tym, jeśli masz zeszyt, w którym masz słówka, nie oszczędzasz czasu, bo uczysz się jednego po drugim. Niektóre z nich znasz dobrze, niektóre z nich znasz słabo, ale i tak musisz przejść przez wszystkie, żeby jak gdyby przefiltrować taką listę, żeby po prostu się uczyć dalej. W związku z czym jest to bardzo nieefektywne podejście do nauki słówek. Trzecim i najlepszym rozwiązaniem jest uczenie się naszą metodą przez internet. Na czym to polega? Otóż dostaniesz login i hasło do specjalnej strony internetowej, która uczy cię słówek. Uczy cię w taki sposób, który jest naprawdę oświecony. Wykorzystuje wszystkie możliwości technologiczne, plus metoda została tak zaprojektowana, żeby właśnie jak najbardziej ograniczyć twoją pracę i zwiększyć twoje rezultaty. Widzisz słówko po angielsku, widzisz jego znaczenie po polsku i słyszysz trzy razy wymowę. Czyli jeśli masz taką stronę, to native speaker powtarza work, work, work. I wtedy decydujesz, znam to słowo, czy jeszcze nie znam tego słowa. I później losuje ci się następne słowo. Załóżmy, że tym następnym słowem jest give. Klikasz tam nie znam słowa, to ci się pojawia i lektor znów czyta give, give, give. I znów decydujesz, znam, nie znam. Jeśli znasz, nie pokażemy ci tego słowa więcej, chyba że zresetujesz całą setkę słów i wtedy będziesz mieć od zera daną setkę. Dzięki temu, że jest w tym samym czasie wymowa, co znaczenie, znacznie szybciej zapamiętujesz, niż jeśli tylko masz na przykład napisane w zeszycie. Przejdźmy do dziesięciu powodów, dla których tysiące naszych klientów inwestują w naszą metodę. Pierwszy powód to koncentracja na zrozumieniu. Tylko tysiąc, tylko najczęściej używanych słów po to, żeby dać Ci największe zrozumienie minimalnym wysiłkiem, bo nie uczysz się rzeczy, których nie będziesz używać. Dbamy o entuzjazm. Właśnie po to ta metoda została tak zrobiona, żeby dawać widoczne rezultaty. Na przykład uczysz się trzystu pierwszych słówek, patrzysz na jakiś angielski tekst i już widzisz, że rozumiesz bardzo dużo. Uczysz się następnych trzystu, I już widzisz, że rozumiesz bardzo, bardzo dużo. Także twój entuzjazm rośnie w miarę nauki i później też również będzie cię interesowało na przykład y, sprawdzenie, jak działa gramatyka, sprawdzenie, jak y, powinno się konstruować zdania i tak dalej. Natomiast to jest taka bardzo solidna podstawa i daje ci również tą motywację do dalszej nauki. Uczysz się tak jak małe dzieci, to znaczy zapamiętujesz przez to, że masz kontakt z danym słówkiem i jego znaczeniem i wymową w różnych odstępach czasu. Tak samo dzieci mają, że ktoś im powie, że to znaczy to, zapomną. Ktoś im powie następnym razem, zapomną. Ktoś im powie następnym razem, zapomną, aż w końcu samo się im zapamięta i już zaczną właściwie działać. Tak samo tutaj. Spotykasz te słówka co jakiś czas, aż wreszcie widzisz, że pamiętasz po prostu. Czyli bez starania się, żeby na siłę zapamiętać, relaksujesz się, bawisz się tymi słówkami, one się tam zmieniają i takie słówko, i inne słówko. Po jakimś czasie okazuje się, że pamiętasz całą dwudziestkę, zaczynasz następną dwudziestkę, później pamiętasz całą setkę, zaczynasz następną setkę, aż dochodzisz do zrozumienia tysiąca najczęściej używanych słów. Metoda dostosowuje tempo do ciebie, bo to ty decydujesz, kiedy już umiesz dane słówko. W związku z czym dostajesz dokładnie tyle powtórzeń, ile ty potrzebujesz, by zapamiętać to konkretne słówko. Czyli dla każdego słówka to może być zupełnie inna liczba. Jest to bardzo optymalne, bo dostosowuje się dokładnie do twojego procesu zapamiętania. Uczymy cię dalej tylko tych słówek, których jeszcze nie znasz. Większość metod cały czas uczy cię tego, co tam ktoś ma w podręczniku czy coś, bez względu na to, ile z tego już znasz, a ile nie znasz. Natomiast ta metoda wyłącznie spędza czas na uczeniu tego, czego jeszcze nie znasz, w związku z czym rezultaty są naprawdę znacznie szybsze i większe niż w przypadku innych metod. Cała nauka odbywa się na stronie internetowej, czyli nie musisz nigdzie iść, wychodzić z domu, dojeżdżać, nie musisz nic ściągać ani nic instalować. Po prostu wchodzisz na stronę, podajesz swój login i hasło, natychmiast możesz się uczyć, bez względu na to, czy jest trzecia rano, bez względu na to, czy jesteś w tej chwili w Mozambiku, gdziekolwiek jesteś, o którejkolwiek porze, jeśli masz dostęp, możesz się logować, możesz działać. Ta metoda oszczędzi Ci dużą ilość czasu i pieniędzy. Czasu na dojazdy, czasu na uczenie się nieefektywnych rzeczy w nieefektywny sposób, tak jak to większość ludzi robi, i również pieniędzy, bo dostęp do naszego systemu i poznanie tego tysiąca najczęściej używanych słów tą fajną metodą kosztuje Cię tyle, co dwie godziny korepetycji. Także jest to zupełnie symboliczna kwota w porównaniu do wartości, jaką otrzymujesz. Cała metoda jest zainspirowana zasadą Pareto osiemdziesiąt na dwadzieścia. Chodzi o to, żeby w naszym działaniu, w naszym staraniu się, żeby nauczyć się angielskiego, zidentyfikować takie dwadzieścia procent wysiłku, które przyniesie Ci aż osiemdziesiąt procent rezultatu. I właśnie nauczenie się tysiąca najczęściej używanych słów daje Ci taki rezultat, że niewiele wysiłku, ale dużo rezultatu, dlatego że to są właśnie te słowa, których się używa tak często. Nasze rozwiązanie daje Ci wszystko, czego potrzebujesz, żeby nauczyć się tych słówek, czyli wymowę native speakera, pisownię i znaczenie. Przy znaczeniu warto dodać, że są to najczęściej używane znaczenia. Jedno słowo, dwa słowa lub maksymalnie trzy różne znaczenia dla danego słowa. Nigdy czterdzieści, tak jak w słowniku.
Gwarantujemy również Twoją satysfakcję. To znaczy, jeśli zainwestujesz w naszą metodę, albo będziesz bardzo zadowolony lub zadowolona, albo napiszesz na maila i zwrócimy Ci pieniądze. Czyli całe ryzyko jest po naszej stronie, my wiemy, że to jest sprawdzona metoda, że to działa, że tysiące ludzi są bardzo zadowolonych z tego, dlatego dajemy Ci taką gwarancję, po prostu zapisz się i zobaczysz, że będzie dobrze, a jeśli nie, to po prostu napiszesz nam maila i dostaniesz pieniądze z powrotem. Tutaj jeszcze jest strona z bonusami. To są bonusy, czyli dostajesz teksty treningowe po każdej setce. Załóżmy, że na przykład zrobisz sobie trzy pierwsze setki i dostajesz tekst, w którym zrozumiesz praktycznie wszystko, yy, znając tylko trzysta najczęściej używanych słów, bo to jest tekst spreparowany po to, żeby yy, po prostu pasować do Twojego poziomu edukacji. Dzięki temu będziesz mieć jeszcze więcej entuzjazmu i jeszcze więcej motywacji, zobaczysz, że jesteś w stanie zrozumieć cały tekst, mimo że dopiero znasz trzysta słówek. Bardzo fajna sprawa. Dostajesz też linki do łatwych do zrozumienia materiałów, dostajesz tysiąc słów w wersji do druku, czyli możesz sobie to wydrukować gdzieś, nie wiem, w autobusie, jak masz czas, wyciągnąć sobie i, i też sobie studiować dodatkowo. Otrzymujesz też e-booka co po tysiącu słów, czyli jakie techniki możesz stosować, żeby efektywnie się uczyć, kiedy już znasz tysiąc słów. I dostajesz również wideo o trzech najpopularniejszych słowach w języku angielskim. Podsumujmy. Tak czy inaczej musisz się nauczyć tysiąca najczęściej używanych słów. Najlepiej jest to zrobić jak najszybciej na samym początku, żeby jak najwięcej rozumieć, żeby widzieć te efekty, żeby był entuzjazm, żeby była motywacja do dalszej nauki. Najlepszym sposobem, żeby nauczyć się tysiąca najczęściej używanych słów, jest nasza metoda on-line, która optymalizuje Twój wysiłek, powoduje, że wszystko jest tak uproszczone, jak się tylko dało, aby skupić się na tym rezultacie, żeby zapamiętywać słówka tak, jak zapamiętują je dzieci, bez jakiegoś specjalnego wkuwania czy, czy próbowania, żeby zapamiętać, tylko po prostu przez częsty kontakt w różnych odstępach czasu. Tak samo zapamiętujesz na przykład reklamy telewizyjne, chociaż nie chcesz zapamiętać ich. Dokładnie w ten sam sposób ta metoda Cię uczy. Także jeśli chcesz zacząć naukę, zamów dostęp klikając w Rozpocznij naukę na dole strony. Powodzenia!